Patrzcie, jak ładnie słoneczko. Moi Państwo, witam w sobotę po południu na spacerku małym. Dopiero się włączyłem teraz, bo robiłem filmiki, także stwierdziłem, że na koniec tego krótkiego spaceru popołudniowego zrobię live'a. Dzisiaj, słuchajcie, <laughs> strasznie późno się wybrałem, ale jest sukces. Jest sukces, że w ogóle, bo tak to bym siedział w domu. Odczekał do 16, byłoby ciemno, już by mi się nie chciało nigdzie iść. O, Oliwier Czek, siema. Pamiętam, jak przychodziłeś dawniej.
Szymon, hej. Witamy, witamy. No, nad rzeczką jestem, idę sobie wałem, ale dzisiaj tłumy ludzi, słuchajcie, takie tłumy, że szok i niedowierzanie. Bardzo dużo ludzi dzisiaj. Ja poszedłem sobie na mały spacer, bo słuchajcie, coraz dłuższy dzień jest, a dzisiaj słonko, ciepło w miarę, plus chyba 3 stopnie są, także trzeba korzystać. Już wiosna idzie, słuchajcie, któryś tam na stycznia, a jest już naprawdę super dzisiaj. Dobrze, że nie ma śniegu.
One ludzie je tak łapali.
No. Także niski stan wody. Po powodzi już dawno opadła, nie ma śladu praktycznie. Tutaj nawet na roślinności tego nie widać. No to zostało też wycięte, bo bardzo mocno przycięte na wałach. Roślinność zielna. Także pozostałości to może gdzieś tam. Może gdzieś tam na krzewach, drzewach nad samą wodą byśmy coś dostrzegli. No, tam mamy słonia. O, mamuta, park Mamuta słynny we Wrocławiu. Wrocławianie być może znają to miejsce. Subskrybuję. No dziękuję, dziękuję. No, ostatnio live'ów robię mało, bo dużo pracy, a wieczory i popołudnia ciemne, ciemne, nocne, zimową porą. Ale idzie ku wiośnie, więc na pewno będę realizował tych live'ów więcej za dnia. Rower muszę wyrychtować i wrócić do rowerowych live'ów, ale to będzie troszkę cieplej, bo no teraz to jest około 3 stopni, 4, to trochę zimno. Musiałem się grubo ubierać, a bardzo nie lubię się grubo ubierać. Teraz też lekko ubrany jestem. Teraz mam tylko bluzę i kamizelkę taką. I nic więcej. No i czapkę, no wiadomo. Ale tak normalnie letnie buty mam, letnie spodnie. Lubię jak jest ciepło. Dlatego, o patrzcie, kaczuszki sobie płyną, krzyżóweczki, Anas platyrhynchos, parka kaczek, słuchajcie, krzyżóweczek. No i zbliżamy się do Jazu Oporowskiego, Kładki Oporowskiej. Nazwa oficjalna to jest chyba Kładka Oporowska, ale ta kładka jest integralną częścią jazu, czyli takiej budowli hydrotechnicznej, która ma za zadanie spiętrzanie wody. Ten jaz ma tam mechanizmy, to są takie klapy dwie i mechanicznie korbami, tam są tryby, tam są mechanizm do podnoszenia, także, ale teraz jest na takim, na równi jest, nie? Także nie jest ani uniesione, ani opuszczone.
No, woda niska. Bardzo, bardzo niski poziom wód, a nie było w tym roku prawie w ogóle śniegu. Nie, rzeka nie była skuta lodem. A ja pamiętam, jak tutaj lód był na tych rzekach, na tej rzece. Można było rowerem po lodzie jeździć, chodzić po tym lodzie. Gruba warstwa, kilkudziesięciocentymetrowa. Ja pamiętam, 96. Ile było? 5, 6, 7 też chyba było bardzo dużo lodu. To były srogie zimy. Pamiętam, śnieżne. Każda z tych zim, słuchajcie, 90. lata, każda była bardzo śnieżna. Ja nie pamiętam takich zim jak w 90. latach. Wszystkie zimy praktycznie były bardzo, bardzo śnieżne i mroźne. Jeszcze pamiętam dosyć srogie mrozy 2010. To było minus 18. A później to już w ogóle nie pamiętam takich. Nie pamiętam takich zim, żeby takie były temperatury. Śnieg w 2020 dość mocno nasypał i też było mroźno. No ale nie aż tyle, nie? Minus 10 może było w 20 roku. W 20? Czy 20? Nie, w 21. 2021. No tak mniej więcej. Ale to nie była sroga bardzo zima, troszkę śniegu było. Pamiętam w lutym nasypało, styczeń, luty, dużo, dużo, dużo nasypało. To dość dużo, rzeczywiście. Ale to taki ewenement w ostatnich latach. No proszę Państwa, powiem Wam, że jak tutaj jestem teraz po drugiej stronie rzeki, na tych terenach nadrzecznych, na terenie dawnych ogródków działkowych, dzisiaj parku, taki park tutaj stworzono, no to powiem Wam, że tu jest zimno, to zawsze jest zimno. Nawet w lecie, słuchajcie, jak tutaj się przejdzie od strony rzeki na dół, to tu mamy chłodno. Takie zimne, wilgotne powietrze tutaj zawsze stoi. Tu jest bardzo fajnie, jak słońce jest wysoko, ale słońce już jest niziutko. Ono jeszcze, słuchajcie, na otwartych przestrzeniach byłoby widoczne, ale tu już jesteśmy w takim obniżeniu. To raz, dwa. Dalej mamy domy, mamy drzewa. Taki dosyć przed nami wyrasta mur domów zwartej zabudowy szeregowej. I one nam tu zasłaniają. Proszę Państwa, zasłaniają nam słoneczko. Ale jak popatrzymy tam dalej, na budynki wysokie, tam jest Sky Tower. Szanowni Państwo, to zobaczymy jeszcze mocne odblaski słońca w szybach budynków. Także słońce jeszcze jest widoczne.
Nie widzę waszych wypowiedzi w ogóle. To się znowu psuje. No, także słońce jest widoczne w otwartym krajobrazie. Słuchajcie, wiosna już idzie. Powiem wam szczerze, że już się robi wiosennie. Zaczynają wychodzić wiosenne roślinki. Szanowni Państwo, no ale to temat nie na ten kanał. Jak chcecie zobaczyć coś tam na ten temat, to jest kanał Poprzez Las i tam o roślinkach więcej. A tutaj bardziej o Wrocławiu i takich innych cudach. Dobry wieczór. No jeszcze chyba nie wieczór, to jeszcze popołudnie. Może mi paść bateria, także uprzedzam Państwa, że mogę zostać rozłączony znienacka. Mało energii elektrycznej w baterii zostało. <laughs> A jeszcze lampki świąteczne widać. Także zaraz mnie rozłączy pewnie, nie? No ale nie obiecuję, że dzisiaj zrobię drugiego live'a. Nie planowałem w ogóle żadnego dzisiaj robić, także tylko taki króciutki, spacerowy live'ik. No, ale myślę, że wraz ze wzrostem długości dnia i temperatury to live'ów będzie więcej, tak jak w zeszłym roku. No niedługo rocznica, można tak nazwać, transmisji na żywo na tym kanale, bo w lutym zacząłem. Także niedługo roczek minie. Muszę zobaczyć, jaki to był dzień, to zrobię live'a rocznicowego. <laughs> No. Troszkę się tutaj rozwój tego kanału zatrzymał, bo wraz z jesienią przestałem robić regularne live'y. No ale może wrócę do tego. Teraz to tak głównie z samochodu robię. Ale powiem wam, że strasznie nie lubię zimy i mało chodzę. Dobra, dzięki. Rozłączam się, bo zaraz się będzie shutdown, także dzięki. Do zobaczenia. Na razie. Życzę miłej soboty Państwu i zapraszam na następne live. Możecie sobie zasubskrybować, jak chcecie. Będziecie mieli powiadomienia. Na razie. Bez sensu.